No i siemanderko. Ostatni, <laughs> znaczy przedostatni egzemplarz. Silniczek zero przecinek osiem kilowata. Będę go sobie rozbierał, ale najpierw muszę wał wziąć trochę, przyszlifować, bo tutaj jest <laughs> guleczka taka. Ktoś tutaj młotem walił ostro. Nie wiadomo po co i dlaczego. Także za czym ściągnę tą pokrywkę, muszę wziąć sobie, kurczę, tutaj trochę to podszlifować. Także co, szlifujemy gadzinę. No i tak, wyszlifuję trochę ten wał, żeby go można było rozebrać, ten silnik, w celu weryfikacji, czy ten silnik się jeszcze nada do, yy, do remontu, czyli tutaj trzeba będzie, wiadomo, wywalić kura łożyska stare, założyć nowe. No i czy to się będzie yy, opłacało w ogóle. Także co, szlifujemy najpierw ten wał, żeby można było go ściągnąć w ogóle. Tutaj tą pokrywę i łożyska, a potem zobaczymy dalej. No i dobra. Wał delikatnie przeszlifowany, rozkręcamy i patrzymy, co jest w środeczku. No i rozbieramy gadzinę. No. Tutaj nawet, tutaj nawet, zobaczcie, to się nie trzyma. Się kręciło, kurczę, bez, bez chłodzenia. <laughs> Dobra, wezmę to rozkręcę. Dobra. Śrubki wyszły. Śrubki wyszły. Podkładeczki. Śrubki, podkładeczki wyszły. <clears throat> Dobra. No i rozbieramy całą resztę. Dobra. Tak, wybijamy od razu z łożysk. No i proszę bardzo. A, silnik nawet w dobrej kondycji. Nie był zalany. Nie był nic. Także może i nawet będzie wystarczające tylko zmienić mu łożyska. Widać, że łożyska się bujają. To tak samo, to troszeczkę mniej, to troszeczkę mniej, a to <laughs> dużo. Nie wiem, czy to było widać, czy nie. O, teraz widać. I stąd te wycie było na tym panelu. Zaraz zobaczę, czy mam takie nowe łożyska. Jeżeli będę miał, bo widać, że obudowa jest zdrowa, wystarczy zmienić łożyska i będzie silnik dalej pracował. Co prawda tutaj był na początku, myślałem, że krzywy, no to się okazało, że on był po prostu zbity tylko. Dobra, sprawdzam, czy są łożyska. No i dobra, jakieś łożyska mam. Może nawet i będą to te same, które tu są założone. A jednak nie. No, szkoda. Szkoda, że to nie są te łożyska. Ale zaraz poszukam jeszcze innych. Powinienem mieć jeszcze. No, a te niech sobie leżą dalej. Idę szukać dalej. Wyrażę.
Trochę tutaj młotkiem trzeba. Z jednej strony i z drugiej strony. Dobra. Z drugiej strony też. Weszło. Weszło to było. No weszło. A jak się buja. To tu jest, kurczę, jeszcze ten wał. <coughs> Nie chcę przejść przez ten wałek, kurczę. <laughs> Co to był? Przyspawany? No to wygląda. Na to wygląda, że był przyspawany. Ach. Albo może tu jest tylko... Zobaczcie, może tu jest tylko taki nałożony. <laughs> Bo to widać tutaj taką o kreseczkę. I tutaj ja widzę prześwit. O, widzicie tą kreseczkę? I tutaj ja widzę prześwit. Może być z drugiej strony jest tak samo, taka kreseczka. I jest, o, widać teraz, o, prześwit. <laughs> Może być nakładeczka. Trzeba będzie puknąć. Gdzie tu jest jakiś młotusio? Może to jest jakaś tylko nakładeczka.
Tak mi się coś zdaje. O, proszę bardzo. <laughs> Widzicie? Jakie cuda? Nakładka była tylko, a tu jest oryginalny wałeczek. Proszę bardzo, łożysko zeszło. Ktoś zrobił sobie nakładeczkę do czegoś, nie wiadomo do czego. Także cuda się zdarzają. No i dobra. Łożysko wywalone, zakładamy. Zakładamy nowe. No i tak, w swoich zasobach niestety nie znalazłem takich łożysk, żeby można było tutaj je wymienić. Jedno co prawda znalazłem, ale takie troszeczkę nie za bardzo dobrej jakości. Na pewno były le- na pewno było lepsze aniżeli te, które były założone tutaj na tym wałeczku. A więc po prostu wziąłem i zamówiłem sobie dwa nowe łożyska. Właśnie przyszły, także co? Wymieniamy. Ale za czym wymienię? Wezmę tutaj to wszystko ładnie poczyszczę. Wydrapię. O. Tutaj widzę, jest trochę tawociku na dnie. O, też chlapnęło. Widocznie pod jakimś dużym obciążeniem pracował ten cały silnik, albo po prostu ze względu na, na lata. Także co? Wymieniam, czyszczę i wymieniam łożyska. Nie ma co się obcym balać. No i dobra, poczyszczone, wydrapane. Zobaczmy, co nam tutaj <laughs> przysłali za łożyska. Bo jeszcze się może okazać, że nie takie jak powinny być. Także otwieramy. No i mamy łożyska, nówki. <clears throat> Miały być łożyska sześćdziesiąt dwa zero cztery. No i sześćdziesiąt dwa zero cztery łożyska przyszły. Obustronnie kryte, przesmarowane, co lubię. Nie trzeba tego już smarować, bo one są po prostu już posmarowane. Także co? Nakładamy na wał, skręcamy i będzie silnik wyremontowany.
No i dobra, składamy gadzinę. Oczywiście te wszystkie blaszki pozakładam z powrotem, niech one tu będą tak jak były. Łożysk smarować nie będę, no bo już są wysmarowane. Tak. Nie ma potrzeby. Także o. Nie wiem, czy to widać. Nie za bardzo. Trochę podniesiemy. Tak. I pamiętajcie zawsze, łożysko trzeba wbijać przez jakąś rureczkę, żeby nie walić młotkiem, tylko przez jakąś rureczkę. O. I jedno wbite. Tutaj te łożysko z tej strony wchodzi o, ręcznie. Tak nie może być. O. Trzeba trochę tutaj to popunktować. Parę punkcików, która zrobimy punktaczkiem i będzie tak jak się należy. No i dobra, będzie, będzie dobrze, będzie dobrze. Głuchy dźwięk znaczy, że doszło. No, łożyska ładnie sobie pracują. Wezmę to jeszcze dobiję. Delikatnie. Dobra, głuchy dźwięk, dźwięk starczy. Także składamy silnik i będzie po remoncie. No i tak. Wałek wchodzi na swoje miejsce. No. Pokrywa tylna.
A tu gdzieś tu miałem młotek odpowiedni. O. Tak jest. O. No i dobra. Wrzucamy śrubki. I tak delikatnie dokręcamy. Chyba nie ten rozmiar klucza. Teraz dobry. Dobra, resztę dokręcimy kluczykiem. No i dobra, końcówka już przykręcania to oczywiście zawsze ręcznie, żeby kurczę czegoś nie <laughs> urwać. O. Śruby są na podkładkach sprężynowych, także one tam się ładnie zacisną. O. Cyk.
O, wał można jeszcze trochę popukać w jedną stronę i w drugą stronę, tak żeby się ułożył na tej sprężynie, która tu jest z tyłu. Także chodzi. Jeszcze jak się puści, to będzie po prostu się docierał ładnie. W każdym bądź razie się obraca. Co? Teraz wezmę go trochę poczyszczę. Jeszcze z wierzchu, żeby był ładny. I będzie silnik po remoncie. No i dobra, żem go trochę poczyścił. Podłączyłem kabelek. No i teraz zobaczmy. Słychać już teraz, że o wiele ciszej chodzi na tych nowych łożyskach. Nie ma żadnego bicia. No a jak to się kręci, to już sprawdzamy. Uwaga, jedziemy z koksem. No i tak. Różnica jest kolosalna. Fajnie, cichutko pracuje. Tak jak się należy. Łożyska się ułożą i będzie silnik jeszcze komuś służył. No i dobra. Wezmę go jeszcze, pomaluję. Troszkę, żeby ładniej wyglądał. I wtedy pójdzie do nowego pana. Do mojego kuzyna. <laughs> Będzie robił z niej, z tego silnika, chce zrobić sobie zgniatarkę do, do puszek. Także nie będę mu stawał na przeszkodzie, niech sobie robi zgniatarkę do puszek. No i dobra, czyszczę jeszcze i maluję. No i tak, silniczek został wyremontowany w stu procentach, wymienione łożyska. Jedyny mankament to tutaj szlifowany ten dziobek cały, żeby można było zwalić łożyska, bo był rozbity. A tak generalnie rzecz biorąc, w stu procentach można powiedzieć sprawny silniczek. Nowe łożyska, obustronnie kryte, Z Z sześćdziesiąt zero cztery, tawocik. Tak jak już mówiłem, łożyska są przesmarowane w środku, obustronnie kryte. No i co? Tak to wygląda po tym remoncie moim całym. Jedna strona, druga strona. Wszystko ładnie.
Wyklepane. Wszystko ładnie pracuje. O, a w środku wentylator do chłodzenia silnika tak samo ładnie obciapany. Także można powiedzieć, że renowacja silnika została zakończona. I tego są właśnie efekty. Także co, jeżeli filmik się podobał, dajcie suba, dajcie palucha w górę. No i siemanderko. Do następnego projektu.